Funny Game. Dzień dobry w dzisiejszym odcinku, widzowie, z Total War Medieval 2, a dokładnie z moda Potop i skończyliśmy tam, gdzie przedtem, tylko że nas wtedy wywaliło. I powiem wam, widzowie, że spędziłem kilka godzin, żeby nagrać różne odcinki. Tak, muzyczka leci, ale myślę, że nie będzie tak bardzo słychać. Za nią są prawa autorskie, więc no. Kurzyło mnie to po prostu, że ja tam chcę coś zrobić, tak dalej, ja tutaj... No. Chodzi, ja próbowałem nagrać Włochy, kampanię włoską, ale oczywiście, no. Coś nie pykło. W ogóle możecie powiedzieć, co byście chcieli, żebym nagrał. Na Discordzie zapraszam, tam też piszemy. Tam też piszę z widzami, a nawet czasami gadam. Więc zapraszam. Oby się szybko ustawili, oby się ustawili. Dobra, ustawili się. To najważniejsze, żeby mogli strzelać. A, i kilka naszych oberwało. Ale niech nasi strzelają. To najważniejsze, żeby strzelali. Stop. Teraz tak. Oni niech idą pomóc tym, a oni niech idą pomóc tym. Dobra, spróbujemy to tak zrobić.
I pray the course of this battle changes, because defeat seems almost certain.
Przegrywamy, ajajaj. Ta bitwa jest na straty pewnie. No ale no. Spróbować nie zaszkodzi. Stop. Spróbujcie ich, ja ci tam się zaszarżowali. Dobra. Kit.
Lord preserve us, we have lost half of our men.
Dobra, spróbujmy jakoś to wygrać.
Idą, biegną. Biegną, złapcie ich.
I pray the course of this battle changes, because defeat seems almost certain.
Ajajaj. No niby próbuję, ale to trudne jest, widzowie. Chodzi, ta bitwa jest na pewno na stratę, tylko nie chcę tracić generała bardzo dobrego.
Units charge!
Dobra, widzowie, ja bym się wycofał tutaj. Niech reszta próbuje tutaj zabić. Czy on próbuje nas... No dobra. Jeżeli on robi taką taktykę, to my też taką zróbmy. Czyli szarża. Tylko żeby pik nie wyjęli w ostatniej chwili. Dobra. Szarża poleciała. Zmasowani zostali. Zmasowany atak. No więc teraz wycofujemy się. Ajajaj. No na straty, trzeba uciekać. Generale, uciekaj. No i przegraliśmy. Straciliśmy nawet dobrych żołnierzy. Ajajaj, widzowie. Ważne, żeby generał nie umarł. Ale aj, reszta. Straciliśmy armię, dobrą armię w tej okolicy, więc to jest strata już taka duża dla nas, dla rebeliantów, bo każdy człowiek się liczy w rebelii.
This defeat is a bitter drink to swallow. Next time it will be our foe that's...
No cóż, widzowie, będziemy musieli spróbować jakoś to zrobić.
First, I will take your lands, then your lives.
Ale że na plusie jesteśmy? Uuu. Może na wojsku straciliśmy, ale... Tak, oddziałów. Ile jest tu oddziałów? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No dobra, to jest ryzykowne, ale... Ile jest tu w mieście? Dobra. Ryzykujemy.
Let me strike, my lord.
I podbijamy.
Should we spare the people? Sooner or later, they will relent, my lord.
Dobra. Ich dobry generał chce mnie zabić. No okej, poczekajcie jeszcze, bo tutaj członek rodu, generał, bo gdzieś był jego chyba ten, nie wiem, czy to jest, nie, to nie jest król. My mamy króla Olivera. Oliver. Więc no, spróbujemy ich pokonać, bo oni nas, my zaatakujemy ich. Londyn chcemy podbić, a oni chcą nas odeprzeć, więc zobaczymy, jak to nam pójdzie. O nie, będzie padać. Najgorsza pora. Dobra, generał. Tutaj. O, tutaj. Strzelcy tutaj. Drugi generał tutaj. Piechota tutaj. I teraz niech wszyscy pójdą marszem. Musimy szybko się ustawić. Zanim wróg do nas podejdzie. O, już szarżuje. Już szarża idzie. Więc najważniejsze, żeby się ustawić. On chyba nie wie, co zrobić. Chociaż no właśnie. To może być dla nas też problem. Ja patrzę też na mapę, bo chcę mieć pewność, co się tutaj dzieje. O, idą. Mieszkańcy nas idą najpierw. I to sporo mieszkańców. Cztery oddziały widzę. Idą na nas. Wysyłają dużą ilość sił. Po prostu na nas. Trzeba tutaj się postarać. Dobra, niech generałowie podejdą tu. Będą też strzelać. Uuu, konnica, konnica. Ajajaj, wbijają się.
Gwardia! Gwardia generała, szybko, szybko. Może jeżeli by się udało, to może byśmy ich zabili. Ajajaj. Wybili nam jeden oddział. Nie może tak być. Musimy tu jakoś podziałać. Ci niech pójdą tu. Ci. Próbujcie, próbujcie. Dobra. No nie. Atakuję. Ajajaj. Czyżby to było tak trudne? Dobra. Bronić generała. Dlaczego króla, nie generała? Dzisiaj chyba będą wielkie straty, widzowie, tak moim zdaniem się myślę. Odcinek nazwę Wielkie Straty.
Only intervention by the Almighty Lord or a military genius can bring us victory from this disgrace.
Umarł mi tamten generał. Kurczę, niech zginie ich generał. Gdzie jest ich generał? Co? To gdzie jest? Tu jest! Jakub jakiś tam. Dobra, na wzgórze. Tutaj dla naszych, niech da trochę. Co tu robi nasz generał? Dobra, postarajmy się zabić jego generała. Chociaż wątpię, żeby mi się to udało. Jeżeli bym zabił jego...
We are blessed. The enemy general is dead.
Czyżby się udało?
We have sent the idiot to hell.
Jest! Udało się! Chyba. Tak. Dobra. Pokonaliśmy jakiegoś jego dobrego generała, więc teraz morale będą niskie, niskie. Więc teraz niech... Na pewno nie wygramy tego, bo zobaczcie, jaka siła na nas wlazła. Ajajaj, czy wycofajcie się, wycofajcie się, bo mojego króla zabiją. Dobra, wycofajcie się. Czy mieliście się wycofać? Ajajaj.
Tu wszyscy polegli, w ogóle jakie wielkie straty dzisiaj, no. To pasuje idealnie ten odcinek. O takiej nazwie, wielkie straty. Ja poczekam, zobaczę, jak tu pójdzie naszym. Zostali wybici. To są mieszkańcy. Oni nie powinni mieć dużych morali. Ale spróbujmy, żeby się nie ustawili. Jeżeli się ustawią, to wtedy mogą już od nas od... No nie, ustawiają się. Już celują. Już strzelają. Ajajaj. Nasz król umrze. Ja bym go wycofał. Wycofaj. Wycofaj się.
I pray the course of this battle changes, because defeat seems almost certain.
Żeby tylko nie umarł, bo on jest najważniejszy. Zadaliśmy mu mocne straty, tylko cywile przetrwali, w ogóle zauważyłem.
Lord, preserve us! We have been dealt a stinging defeat today.
Więc jeżeli by nie miał cywili, no to byśmy go załatwili. No, dzisiaj pasuje ta nazwa na serio, widzowie. Wielkie straty. Ale on... Ej, mieliśmy takie same straty w ludziach. On miał więcej. A nie, on miał więcej. Czyli... A nie, bo cywili miał też. Chodzi, widzowie, moim zdaniem i tak to dobrze, że król przeżył. A że straty mamy w ludziach, to też jest niestety smutna rzecz. Bardzo, ale jak na rewolucję, to chodzi w rewolucji moim zdaniem właśnie polega na tym, żeby zadać duże obrażenia wrogowi. A my takie zadaliśmy. Jeszcze się nasz wyleczył. Wróć tutaj. I rekrutację. A, nie możemy, jesteśmy zbyt biedni, no tak. No, ale sobie możemy na spokojnie pominąć kilka tur, sobie odpocząć, spróbować to jakoś przetrwać. A tak w ogóle to jest... Dobra, nasz kupiec.
Ready to trade.
Może byśmy się ugadali z Anglikami, żeby mieć chwilowy pokój, bo właśnie przydałby nam się, nie mówię, że nie. Tu jest duża armia. Ona mnie niepokoi, ona... Tak, czy to jest król? Nie. Ale ja cię, dowodzenie, rycerskość. Jest lojalny i pobożny. Ale za to nie jest rycerski, czyli nie to szlachetny, nikczemny. Ten człowiek zmoczyłby się na samą myśl, że mógłby dowodzić. Więc on jest słaby, ale rządzi dużą armią.
Ja cię. Więc to może być trudne. Ja bym spróbował się jakoś ugadać z Anglikami, żeby zarobić na razie, żeby później móc ich znowu zaatakować.
An honor.
Weźmy naszego dyplomatę, Rogen Bulter. Weźmy, poprośmy na przykład o...
Worth our time.
Zawrzyjmy pokój.
Never! Do you think Pray, your next proposal is more reasonable.
Zdecydowanie odrzucono. Ten i na przykład zaproponujemy ci informację.
This isn't going to We hope for more fruitful parley in the future.
Nie zainteresowany, a to śmieć jeden. Dobra, już się wkurzyłem. Chłop nie przyjął naszej darowizny, nie darowizny. Naszej... O kurczę, konnica mogła być. Ojeju, ale my nie mamy tu Ojoj. Tu nie mamy. I tu nie mamy nikogo. Ale poczekajcie. Bo tutaj ktoś jest. I kto to jest? Dobry, no on... No niby dobry. Dobry rycerz. A nie, bo to nie... To jest postrach. Ale jest to słaby. I w sumie, jeżeli bym go zabił, to wtedy bym miał już z głowy go. A nie, nie zabijemy go. Mamy za mało ludzi. Więc no cóż, trzeba czekać. Zobaczymy, co nam przyniesie los. Tu weźmiemy działo. Nawet mam moździerz. Poczekajcie, zobaczymy, co jest lepsze. Pancerz. Obrona. Pancerz większy. To niby jest dobre, a jest tańsze. No to dobra, to weźmiemy. Jeszcze możemy a nie, nie możemy doszkolić. Tu też nie możemy. Więc cóż, no zostało nam tylko próby tego. Ale ważne, że zabiliśmy im dwóch generałów. To nie jest tak źle. Jesteśmy w beznadziejnej sytuacji. Mocna.
Someone to see?
Your Majesty?
A to nasza księżniczka, no to dobra.
Happily, my lord. Royalty needs its rest, my lord.
Niech ona tu pójdzie. Dyplomata. Też nasza. Kurczę, przydałoby się coś Francuzów przyprowadzić.
Hello, Your Highness. On my way.
Ajajaj, ale potężny teraz. Potężny byczek.
Your Majesty.
The day is ours, Lord. Onward.
Co nam w ogóle daje ten fort? Nic, ale mamy chociaż pewność, że nigdzie się tu nie ukryją. A i tu robią swoje siły. Tu mamy takie miejscówki. O! Dom pewnych osób. Nie wiem, jak to powiedzieć. No dobra, po prostu wiecie, o co chodzi. No to tak, w ogóle jakie mamy religie? Muzułmanizm, poganie, luteranie, kalwinizm, Anglikanie. Mamy dużo Anglikanów. A nie, bo to nie nasza... O, Merecja, tereny zalesione, bagna. Uuu, gdzie my jesteśmy? W ogóle zaczęło się w Walii, a teraz jesteśmy tu. W ogóle to są lata akurat wielkich, dużej ilości rewolucji, więc no... Czy nie, to są początki wielkich rewolucji. No dobra, to się widzimy za chwilę, tutaj trochę pomijamy. No i widzimy się później, jeżeli coś będzie się działo. Ale coś oni chcą z tymi rebeliantami zrobić, bo widać. Ajaj, z nimi to umów się nie robi. Ajaj, dobra, wróćmy do... Tu jest jakaś nasza baza. Ciekawie wam powiem. Ludwistarzy. To są moździerze, organki, dobra. Mała stocznia. Laboratorium alchemiczne. Możesz ulepszyć broń palną. Uuu. Interesujące. Ale niestety tutaj nic nie ma. Znaczy nie możemy na razie. Ja bym tutaj coś poulepszał. Rynek. Pół do zmian. Ciekawe. Rynek bym wziął moim zdaniem. Bardziej nam przydatny będzie. I jeszcze mamy pieniądze. No to tutaj byśmy wzięli... Alchemia może by nam się przydała w sumie. Dobra. Czekamy. Zobaczymy, co nam Anglicy przyniosą. Bo my jesteśmy w ogóle jak się nazywamy? Chodzi, ja będę na nas mówił Republika Angielska.
O, Anglicy są, możemy zaatakować. Od razu sprawdzimy, jak działa moździerz. I w końcu nie będziemy mieć tak dużych strat. Przynajmniej tak sądzę. Urośniemy w sile. Dom pewien. Ryneczek. Alchemia. No super, nawet nam się powodzi na razie.
Who do I face?
Dobra. Bierzemy ich. Ciebie zostawiamy.
We shall send them to hell or worse.
Dobra. No to walczymy, widzowie. Jeszcze pod koniec odcinka to zawalczmy.
Escape.
Dobra. No to rozpocznijmy rozstawiać nasze te jednostki. Od razu sprawdzimy, jak działają w akcji. Generał tutaj. Moździerze z przodu. Jakby były działa, to musiały być na przodzie i to jest czasami dobre, czasami źle. To właśnie zależy właśnie, w jakiej sytuacji jesteśmy wtedy akurat. Tu jakieś siły, żeby jak będą szarżować coś. Dobra. Co? Włącz strzał bez rozkazu. Wyłącz. Dobra, pokażcie, jak ładują. A, ci nie ładują, coś się zacięli. Ale ci ważne, że ładują. Ci się zacięli, nie wiem dlaczego. Ale przepychają. Zaraz będzie strzał. I pyk, wybuch. W ogóle kawaleria sama. Ło! Ale tu... Uhu! Ej, fajne. Jeszcze, już... A. Nie, działa też wystrzeliły chyba. Ale nie, musi... Oj, szarżują, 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 no. Strzelać. No, wybuch. Wybuch chcemy. Bu, patrzcie jaki wybuch. Ile ich zginęło. To nie wiadomo, co się dzieje. Chaos jest, to bardzo dobrze, że chaos wybuchł. Ajajaj.
The enemy are badly bloodied.
Podchodzą.
They have lost half their men.
Ojoj. Wycofać się. Działa wstrzymać rozkaz. Tak, nasi strzelający muszą się wycofać, a nasi walczący muszą zawalczyć. Działa muszą, znaczy moździerz...
Praise the Almighty! Our enemy has...
Aha, już? Dobra.
All of Christendom will be awed by the victory we have won here today.
Taki mocny XD. Nasze moździerze, chodzi jak nas szarżują. Jeżeli mam wiedzieć, że mają nas, jeżeli mają konnicę, to musimy robić tak, widzę, taką taktykę, że z przodu będą ci walczący, z tyłu tam jeżeli będzie wzniesienie, jeżeli będzie, to trzeba zrobić z tyłu piechotę, a na samym tyle moździerze. Moździerze są bardzo dobre. Myślałem, że działa są lepsze, ale nie, nie, nie. Moździerze tylko teraz robimy.
Ty, zażądaj okup.
My liege will be short.
No, odrzucono. Me. No to egzekucja. Wzrost cechy.
We
W ogóle patrzcie, ile gwiazdek.
victory!
Lojalność. W sumie jesteś królem, to się nie dziw, że royal. Tak, Ronald. Dobra, to niech się ulepszy. W ogóle moździerze musimy zrobić. 3 moździerze. Ło, to by była wtedy armia. Potężna. Jakaś obserwacyjna wieżyczka. No to w sumie widzowie, w dzisiejszym odcinku straciliśmy dużo. Chodzi widzowie, po prostu straciliśmy dużo ludzi, tylko się nie nagrało to, co mówiłem dalej i chciałem się z wami pożegnać. Tutaj macie mój kanał, tu mój poprzedni odcinek, a tu odcinek preferowany. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia i cześć. Oraz wpadnijcie na Discorda oczywiście. Link w opisie.